Siema, tu Bro Rio 3. Dzisiaj niestety nie ma ze mną całej ekipy, bo jestem na wyjeździe. Jest tylko ze mną kamerzysta.
Siema. Śpiewaj. Siema.
Jest Tomek.
Dzisiaj jesteśmy na trampolinie.
Dobra.
I będziemy robić fajne rzeczy. Chyba.
Również na trampolinie jest ze mną tutaj osubik i łapeczka w górę. Więc wbijajcie. A ja zaczynam odcinek. Yo!
No.
A, właśnie, jeszcze miałem dodać, że dzisiaj uczę Tomka takiego kamerzysty salta w przód.
Ciebie. Salta w przód. Film też umie w tył.
Jeszcze raz pokażę. A żebyś wiedział.
No.
No więc, yo!
Chyba ja się uczę salta w tył, bo salta w przód. No to już się boję, ale umiem tak.
Nie w przód, Tomek. W przód się dzisiaj uczysz.
No wiem, ale ja się trochę właśnie boję w przód robić, bo...
Ale w przód lepiej umiesz niż w tył.
No, ale ja za bardzo właśnie też nie umiem w przód, ale w tył to umiem tylko tak. No, idealnie sobie umiem, a w przód robię już chyba troszeczkę lepiej. Ale i nadal.
Więc dobra. Więc yo. Krok pierwszy.
Dobra, krok pierwszy.
Znowu zwykły fikołek. Podbieramy tutaj rękoma, kolana tutaj i chowamy głowę i... No. Dobra, teraz Tomek. Kucnij sobie.
Tak i...
Kucnij sobie. Dobra.
No tak.
Widzę level pierwszy na razie opanowany.
Lewy. Krok drugi. Dobra.
Widziałem, że Tomek na luzie umie zrobić fikołka, nawet ze stojącego. Więc teraz popróbujemy tak zwany skok tygrysi. Pokazuję. Robisz tak. Wybicie, lecicie do przodu. I musicie, pamiętajcie o schowaniu głowy, żeby to nie wyglądało tak o. Albo tak o. Tylko to ma być płynny ruch. Tak. Chowamy głowę i lecimy dalej.
Dobra. No teraz ja to robię.
Czekaj, Tomek.
Dobra.
Próbujesz? Jeszcze raz, Tomek. Spróbuj.
Tak?
Nie, tak spróbuję bardziej nalecieć do przodu. Wysunąć ręce do przodu. O! Dobrze.
Dobra, teraz dalej.
Przećwiczcie sobie to i kolejny krok. Krok trzeci.
Dobra.
Krok trzeci. Robisz tak. I fikołka bez rąk tak zwanej. Czyli prawie że saltem. Jeszcze raz pokażę.
Okej. Dobra. Pokaż jeszcze raz. Dobra.
Tomek powtarza ten krok.
Dobra, był. Jeszcze raz.
Jeszcze raz. No jest dobrze.
Była ostatnia próba. Dobra. Nie, dobra. Dobra.
Widzę, że Tomek załapał podstawy jak skoki. No nie to mam, bo jak nauczycie się tego fikołka, jeszcze lepiej sobie dopracować. O, taki wyskok. I normalnie kolan. To jest bardzo ważne, żeby się szybciej obkręcić. A zamiast tak, to można zrobić to tak. No, więc wiecie, o co chodzi. Krok czwarty.
No.
Widzę, że Tomek robi normalnie prawie. Tomek robi już o takie salto mniej więcej. Więc teraz trzeba jeszcze tylko to zrobić. Złapać się na kolana i podłożyć mocno pod siebie nogi. Czyli
Okej.
jeszcze raz, patrz. Tak i
Dobra, no teraz ja to robię. Dobra, robimy to. Jaki był, że... Dobra.
robisz takie salto i mocno podciągasz pod siebie kolana.
Dobra.
A jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Prosto. Postura. Nie spiesz się. Wysoko się wybij. Mocny zamach i robisz.
Trzy. Dobra.
Jest bardzo dobrze. Jak Tomkowi nie wychodzą takie, jak nie wychodzą wam takie nogi jak Tomkowi, że nie możecie wylądować, to do tego przechodzimy na krok piąty.
Dobra.
Krok piąty.
To jest
Robicie fikołka, bez luz, a potem mocno wstajecie nogi. Czyli to powinno wyglądać tak o. Tak.
Tak i tak. Albo inaczej. Będzie łatwiej. Robicie tak i mocno wbijacie nogi w ziemię. Tak. Pół. A potem robicie Potem możecie robić tak.
Tak.
I tam trzy razy wstajecie na nogi.
Dobra. To ja już przychodzę do kolejnego.
Trzy razy wstajecie na nogi.
I...
Dawaj, Tomek, dasz radę.
A już się nie?
Tak.
A na początku ten krok. I mocno nogi.
Mocno wbij nogi w ziemię. A jak jesteście w locie, to musicie wyprostować nogi i będzie dobrze.
Czyli o tak.
Tak, dokładnie.
To robicie jeszcze tutaj. Do góry.
Więc Tomek, wierzę w ciebie.
Tak. Tak, to próbuję.
Siemano widzowie, Tomek teraz robi, Rydek, daj, tak robisz to.
Dobra.
Już się poduczył. Teraz mu wyjdzie. Musi mu wyjść.
To dla was.
I siadło. Siadło, podsiadło. I jeszcze raz dawaj.
Dobra. Próbuję jeszcze raz, bo
Wierzę w ciebie.
ogólnie to ja robiłem ciągle tak, na nogi, ale bardziej tak na kucaka, ale nauczyłem już się tak.
Tomek dzisiaj od zera nauczył się takiego salta. Nawet Tomek, jeszcze raz pokaż, wierzę w ciebie.
Zrobię to dla was. Patrzcie, to jest. 3, 2, 1. I to dla was.
No, prawie było. Jeszcze raz. Właśnie chwilę i widzimy się. Cztery.
Zrobię to dla was.
On to robi dla widzów.
Dobra. A teraz koniec. Zostawiajcie subiki i lajki. Yo.